Rzut oka. Ja dyskutowałem sobie z moim kierownikiem regionalnym, a on powiedział, że ja demonizuję sprzedaż, że ja patrzę na ją z uprzedzeniem, że ja mam zły obraz tego wszystkiego. Ja mówię, ja widzę, jak to wygląda, wciska się ludziom na siłę, naciąga się ich, oszukuje, że coś potrzebują. To jest kreowanie potrzeb, ale tak naprawdę później przychodzą z wątami, że niepotrzebnie coś kupowali, że zostali naciągnięci. Dla mnie to jest granie na ludzkich emocjach, na ludzkiej naiwności, trochę oszukiwanie ich, trochę wykorzystywanie ich słabych punktów, taka manipulacja, ale ze mną się nie zgodził, bo a wiesz, ile ja jestem w zawodzie, ty jesteś może z rok, dwa, a ja jestem 15 i mam trochę większe doświadczenie, tak się napuszył. A ja mówię, doświadczenie doświadczeniem, a praktyka praktyką. Ja mam do czynienia z tym klientem bezpośrednio, nie z biurka, widzę, jak to wygląda, widzę ten profil i mogę na pierwszy rzut oka ocenić, z kim mam do czynienia, a on, że ja patrzę stereotypami, że zawężam sobie pole działania, bo oceniam książkę po okładce, a to jest bardzo nieuczciwe. Ja mówię, po okładce to spróbuj pan sprzedać 80-letniej babci internet, gdzie ona nawet go nie obsłuży, ani nawet nie zrozumie, jak on działa, bo się wychowywała w czasach, kiedy go nie było. No jasne. Owszem, może wziąć dla rodziny, dla kogoś, na siebie, ale to też nie ma sensu, bo jak ona pożyje rok, a później umowa co? Wygaśnie, przejdzie na kogoś, cesję będzie trzeba robić. To jest zbędny trud. Zresztą niektóre nawet nie chodzą, nie wychodzą z domu, bo są już takie trochę niechodzące, niepełnosprawne, a ja mam do nich wydzwaniać, do roczników 30 nieraz, i zapraszać ich na wizytę, gdzie to jest bez sensu, bo oni i tak nie przyjdą, bo się poruszają na wózku albo o kulach. I to ja niby patrzę stereotypowo.